Dzień dobry, mam na imię Marta, pracuję w dziale wystaw Centrum Nauki Kopernik. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co przeczytałam i zrobiło na mnie, jakoś tak mnie głęboko poruszyło. Dotyczy to w kontekście pandemii zwierząt. Do tej pory głównie czy słyszeliśmy, czy czytaliśmy o zwierzętach, po pierwsze jako źródle zakażenia, czyli skąd wirus się wziął. Tutaj są nietoperze, jest łuskowiec oraz czy zwierzęta, na przykład pies, kot, są w stanie zarazić się wirusem i później go przenosić na człowieka. Drugi kontekst to kontekst badań w laboratorium, czyli tego, jakie zwierzęta można by używać jako tak zwanych modelowych. No a za sprawą pierwszych udanych testów na szczepionkę też można było ostatnio czytać o makakach królewskich, które są modelowym zwierzęciem w badaniach nad też SARS, tym pierwszym. I tutaj mieliśmy pozytywne informacje, że potencjalna szczepionka okazała się skuteczna w przypadku makaków. Teraz ona jest testowana na ludziach. Ale wiadomość, którą przeczytałam, jeszcze odsłania mi kolejną perspektywę dotyczącą zwierząt, ale zanim opowiem o tym, chciałabym przypomnieć jedną rzecz. Otóż przypomnę z poprzednich filmików mój model, nieco już wyschnięty, wirusa. Te guziki, które powtykałam w pomarańcze, miały symbolizować białko, tak zwane białko szczytowe, spike protein, które jest na powierzchni wirusa. To jest białko, od którego koronawirusy mają tę nazwę, ponieważ pod mikroskopem tworzy taką koronę, która przypomina koronę słoneczną. Ono jest duże i ono jest niezwykle ważne, nie tylko pełni funkcję dla nas dekoracyjną, oczywiście dla wirusa jest ono kluczowe do tego, żeby rozpoznać komórkę gospodarza, czy komórkę, do której wnętrza może wniknąć. Działa to tak, że to białko szczytowe, kiedy wirus się przemieszcza, odnajduje na powierzchni naszych komórek, czy w ogóle komórek organizmu, w którym wirus się znalazł, odnajduje inne białka, tak zwane receptory. Dla wirusa SARS-CoV-2 jest to białko ACE2 i białko szczytowe łączy się, fizycznie wchodzi w kontakt, powstają wiązania między tym białkiem szczytowym a białkiem receptorowym naszych komórek. I zrobiono taką analizę danych, którą która miała na celu sprawdzenie, czy to miejsce tego receptora komórkowego ACE2, to miejsce, które wchodzi w bezpośrednią interakcję z białkiem szczytowym wirusa, jest zróżnicowane, czyli jak wygląda, jeśli porównamy u różnych gatunków, a szczególnie analizowano tam gatunki naczelnych. I okazało się, że małpy człekokształtne oraz inne małpy z Afryki i Azji ten kluczowy fragment białka ACE2 mają identyczny jak ludzie. To oznacza, że one są prawdopodobnie bardzo narażone na wirusa, że będą na niego wrażliwe. Druga rzecz jest taka, że to oznacza, że my ludzie w świecie pandemii SARS-CoV-2 jesteśmy dla tych zwierząt śmiertelnym zagrożeniem. Ja tutaj przypomnę, że to są wielkie małpy tak zwane, czyli małpy człekokształtne, szympanse, bonobo, goryla, orangutany. One wszystkie są zagrożone wyginięciem, w tym niektóre z nich krytycznym, to jest taki określony krytycznie zagrożone wyginięciem. I okazuje się, że od jakiegoś czasu pojawiają się doniesienia, że nieliczne już populacje tych małp chorują na choroby układu oddechowego i one chorują na nie ciężko. Na przykład w parkach narodowych w Tanzanii, tam gdzie Jane Goodall badała szympanse, mniej więcej 20% szympansów umiera z powodu czasami chorób, które u człowieka są zwykłym przeziębieniem. Znalazłam też taką analizę, gdzie mówiono o tym, że szympansy w Parku Narodowym w Wybrzeżu Kości Słoniowej od lat 90. w grupy tych zwierząt uderzają kolejne nawracające takie mini wybuchy epidemii i tam dla odmiany 25% mniej więcej za każdym razem tych zwierząt umiera. I tak w latach 90. żyło tam 3000 osobników i jeśli dołożyć do tego kłusownictwo oraz cały czas kurczące się miejsce, gdzie one mogą żyć, w tej chwili jest ich około 300. Goryle górskie to jest gatunek, których już liczymy, jest ich w tej chwili 1063, taką liczbę znalazłam.
Połowa z nich żyje w Parku Narodowym, one jeszcze na dodatek są w różnych miejscach, w Ugandzie, w pięknym rezerwacie o nazwie Nieprzenikniony Las Bwindi. I tam jeszcze w latach 90. odwiedzało ten Park Narodowy 3000 turystów rocznie. Teraz ta liczba wzrosła do 50, prawie 50 tysięcy ludzi rocznie. Co gorsza, problem jest taki, że mimo wyraźnych zasad, które mają przestrzegać turyści, oni tego nie robią, a szczególnie pogwałcają zasadę trzymania dystansu 7 metrów odległości. Ponieważ to są gęste lasy i te zwierzęta siedzą w krzakach, mówiąc nieelegancko, ludzie chcą podejść bliżej, nawet na odległość mniejszą niż 3 metry. Część turystów w tych wszystkich miejscach także nie przyznaje się do tego, że jest przeziębionych, że są chorzy, co jest częste przy takich dalekich podróżach. Nie chcą się przyznać, ponieważ zapłacili dużo za wycieczki. Jeśli dojdzie do tego, wszyscy badacze, którzy wchodzą do tych lasów, rangerzy, strażnicy, tropiciele, lekarze, weterynarze, te liczby są wielkie. W zeszłym tygodniu zebrały się grupy czy organizacje zajmujące się ratowaniem tych zwierząt, zorganizowały webinaria i szkolenia. Uchwalono, jak należy się zachowywać, jakie środki bezpieczeństwa, zmiana ubrań, oczywiście maseczki. No i nie wpuszczają w tej chwili nigdzie tam oczywiście turystów. Dla mnie to jest jakiś dramat. I powiem szczerze, że pomyślałam sobie, że może hasło, które ostatnio się pojawiło, zostań w domu, może powinno nabrać innego znaczenia. Tyle osób cieszyło się, że zwierzęta zaczęły wychodzić z lasów. Dla mnie to jest znak, że zwierzęta nie mieszczą się tam, gdzie żyją, że myśmy zabrali im za dużo przestrzeni. Może powinniśmy zostać w domu, w tym domu, który sobie stworzyliśmy, w tych parkach, miastach, wsiach, ogrodach, a nie jeździć w miejsca, w których żyją już ostatnie osobniki wymierających gatunków. Może je lepiej obejrzeć w pięknych przyrodniczych filmach lub na zdjęciach. Dziękuję bardzo.